Szanowni moi drodzy miłośnicy kamiennych kręgów, jestem na plaży nad Bałtykiem w miejscowości Łazy. Piękny poranek, bardzo spokojnie tutaj na plaży. Jestem po mojej porannej medytacji w kamiennym kręgu, w tutejszym ośrodku Wiola, do którego zostałem zaproszony przez właścicielkę, panią Bożenę, w celu naprawienia kamiennego kręgu, który został tu przed kilkoma laty zbudowany przez Franciszka Walczowskiego. Mały, ale piękny krąg. Ten krąg został w przeciągu, zdaje się, nawet pierwszych miesięcy istnienia uszkodzony przez turystów. Kamienie zostały poodwracane, niektóre wyjęte na pewien czas i potem znowu ustawione. Oczywiście nie tak jak trzeba. Poza tym, że ten krąg otrzymał dużo zakłóceń i wibrował na chwilę mojego przyjazdu w wibracjach około czterdziestu tysięcy w skali B S M w kolorze niebieskim, to pozostawało jeszcze sporo innych prac, o których się zacząłem coraz bardziej dowiadywać, będąc na miejscu. Oczywiście o niektórych już się dowiedziałem podczas rozmowy wstępnej, telefonicznej, gdzie rozmawiałem z panią Bożeną. Mianowicie chodziło o skontrolowanie i dopatrzenie odpromienników, gdy chodzi o cały teren, bo był przeprowadzany remont na niektórych domkach i przydomkach i te odpromienniki w niektórych miejscach zostały gdzieś przeniesione, kamienie zostały przeniesione, niektóre zostały i po prostu trzeba było te wszystkie odpromienniki skontrolować i w ogóle całą sytuację całego ośrodka, który ma powierzchnię około jednego hektara, trochę więcej, trochę skontrolować, prze-, zaudytować, gdy chodzi o energetykę. Zacząłem od kręgu, bo dla mnie ta sprawa wydawała się dosyć prosta.
Wykonałem sporo korekt według mojej technologii budowy, budowy kręgów. Głazy zostały dokładnie na tym samym miejscu, gdzie były. Niektóre zostały lekko obrócone. Te oczywiście, które były totalnie niewłaściwie postawione, po tym jak zostały wyjęte, czy przez turystów, tam krąg został uszkodzony. Krąg został zrobiony i krąg został potem naprogramowany i połączony z kręgiem w Sulistrowicach i z kręgiem w Świeradowie i z innymi kręgami. Współpracuję już razem z tymi kręgami, które budowałem. I na dzisiaj rano była odczuwalna już, bo ta energia się ciągle jeszcze przez te dni podnosiła. Odczuwalne były bardzo, bardzo piękne, intensywne wibracje, dwieście siedemdziesiąt tysięcy w skali B S M i oczywiście e, kolor radiestezyjny dominujący biel. Ale zanim do takiej pięknej, spokojnej tej sytuacji i z kręgiem, i w całym ośrodku doszło, działo się tu bardzo, bardzo dużo. I zacząłem opowiadać o kręgu, bo właśnie on odgrywał tutaj centralną rolę. Gdy zacząłem przeglądać w mojej świadomości cały ośrodek, a robiłem to bardzo intensywnie wieczorami i siedząc właśnie w kręgu, w tej najmocniejszej w tym ośrodku teraz wibracji, poczułem, jak dużo jest tam po prostu energii nagromadzonych z ostatnich nawet stuleci, energii negatywnych, i są to energie bardzo, bardzo mocne. Pierwszy wieczór oczyszczania ośrodka przyniósł już bardzo duże efekty, bo w ponad dziewięćdziesięciu procentach zostały te, został ośrodek z tych energii oczyszczony. W większości obszarów na ośrodku zaczą-, zaczynał panować wszędzie kolor indigo. Kolor indigo w pobliżu kręgu, kolor piękny fioletowy, a w pobliżu już dookoła samego kręgu też łagodna biel. Nie była to jeszcze sytuacja zakończona. Następnego dnia, aby wzmocnić tę i stabilność, i energetykę całego obszaru, który ma mniej więcej kształt prostokąta, na rogach Ośrodka, w narożnikach ośrodka założyłem specjalne odpromienniki, które bardzo mocno podnosiły na najbardziej oddalonych miejscach przestrzeni ośrodka energetykę i tam tworzyła się już piękna, pięk, piękny kolor radiestezyjny indigo w bardzo oddalonych miejscach, piękne wibracje, wibracje miejsca mocy około pięćdziesięciu tysięcy w skali B S M. Taka, takie wibracje zaczynały panować na terenie całego ośrodka. Pozostało potem jeszcze tylko jedno miejsce energetyczne, energetycznie, które osłabiało trochę ten ośrodek. To było niedaleko wejścia i to był skalniak z wieloma kamieniami, bardzo, bardzo przygodnie tak ułożo-, ułożonymi i które niestety nie emitowały najlepszej energii. One obniżały dosyć mocno energetykę przy wejściu i przesyłając sporo tej, tej obniżonej, niskiej energii, tych niskich wibracji także na przestrzenie, na przestrzenie biura tego ośrodka i w pobliżu całego tego skalniaka. Gdy dokonałem to, zająłem się dalej oczyszczaniem energetycznym tej przestrzeni. Zauważyłem, że wśród tych bytów e, istnieje jeden o bardzo, bardzo e, mocnej e, sile i to było mierzone według mnie, to było w skali dziewięć na dziesięć. Istota świadoma swej świadomości, byt świadomy i nastawiony na destrukcję, byt złośliwy. Gdy założyłem odpromienniki, wykonałem jeszcze inne prace radiestezyjne. Wczoraj około południa przechadzaliśmy się po ośrodku i pokazywałem te założone odpromienniki i ku mojemu wielkiemu zaskoczeniu na miejscu jednym tego odpromiennika, gdzie powinna być normalnie pięknie udeptana ziemia, czysta ziemia, bo tak zostawiłem wszystkie te cztery miejsca. Kamienie zostały ukryte pod ziemią, zasypane ziemią, żeby nikomu nie przeszkadzały, żeby nie wpadały komuś do oka, że ktoś sobie do czegoś jeden kamień stamtąd mógłby wyjąć, a z drugiej strony, żeby nie przeszkadzały. Ku wielkiemu zdziwieniu widzę w środku jednego odpromiennika dziwny, bardzo dziwny, wielkości może piąstki dziecka, szary kamień o bardzo dziwnych strukturach.
Było widać po tym kamieniu, po jego zewnętrznej frakturze, że on jest, przebywał na powierzchni i to już dosyć długo i że, że to są wieki. Że ten kamień nie leżał gdzieś pod ziemią, tylko że był przechowywany na ziemi i było widać jego różnego rodzaju zniszczenia. Obejrzeliśmy razem ten kamień. Miał dziwne znaki i niesamowicie negatywną energię emitował ten kamień. Jakby wyryta jakimś narzędziem, czy jakimś czymś ostrym. Z jednej strony widniał inicjał J, litera J, a z drugiej strony, a z drugiej strony tego kamyka mały krzyżyk. Dookoła kamienia, jakby go nie obracać, wydawały się pokazywać jakieś straszne twarze. Dziwny kolor szary. Kamień emitował, odwróciwszy skalę Bovisa, to byłoby minus czterysta tysięcy. To jest cztery razy tyle, co ten lej w Odrach. Ma kamień wielkości e, piąstki dziecka, na kilka metrów od niego będąc, odczuwałem już tę energię, że to jest energia negatywna. Sfotografowałem ten kamień tam w pobliżu, położyłem na deskach przy drewutni i powiedziałem, że przyjdę tu później i się tym kamieniem zajmę. Przygotowałem się wczoraj do mojej wieczornej medytacji i poszedłem po ten kamień. Wszedłem z tym kamieniem w dialog. Zacząłem go pytać, skąd on się wziął i co on ma oznaczać. Zrozumiałem natychmiast i przenosząc kamień, przesyłając mu przez moje serce ciepłe wibracje, ciepłe, pozytywne wibracje miłości, światła. Niosłem tak e, bardzo, bardzo, no, e, trochę w drżących rękach, ale niosłem ten kamień do kamiennego kręgu i pomyślałem sobie, mimo tak negatywnej energii, zabiorę ten kamień do kręgu i postawię koło Stelli.
Doniosłem go tam, usiadłem sam obok, koło Stelli i zacząłem z tym kamieniem prowadzić dialog i wiedziałem natychmiast, że ten kamień jest powiązany z tą niesamowicie silną energetycznie istotą, która jeszcze została tutaj. Wobec tego, że cały ośrodek, jego energetyka tak, tak się bardzo podniosła i zaczęły panować tam tak piękne, pozytywne wibracje, bytom nastawionym negatywnie jest bardzo niemiło i nieprzyjemnie przebywać w takich wibracjach. I ta istota zaczęła się gdzieś ukrywać, nawet poza ogrodzeniem, poza ośrodkiem, poza płotem tego ośrodka, bo energia była zbyt silna, zbyt rażąca, dla niego zbyt nieprzyjemna. Nie umknęło mi jednak uwagi już wcześniej, jak prawie że gdy ośrodek został oczyszczony, to przemknął on niczym jakaś błyskawica przez ośrodek. Jednego razu nawet niesamowicie silny powiew wiatru przed samym nosem przemknął mi jak jakaś błyskawica z jednego końca w drugi koniec ośrodka. Dzień wcześniej siedząc słyszałem dziwne to trzaski gałęzi, to dziwne odgłosy gdzieś w okolicy zrywały się nagle z niewyjaśnionych przyczyn ptaki z drzewa i wystraszone po prostu, gdzie nie było chyba żadnego takiego dla oczu widzialnego powodu, zrywały się i uciekały. Zająłem się tym kamieniem i zapytałem go, czy ty masz związek, ty należysz do tej istoty. Kim jest ta istota? Kim ty jesteś? Bo czułem i wiedziałem, że to ma związek. Ta silna istota przebywająca o negatywnych wibracjach, ta silna istota przebywająca jeszcze gdzieś w okolicy ośrodku, ośrodka i jeszcze kilka mniejszych jakichś bytów, które tam zostały, jeszcze gdzieś w okolicy ośrodka były, czuły się przynależące niejako do tego ośrodka. I otrzymałem odpowiedź, widziałem to, siedząc przy, przy Stelli, z po, zza pobliskiego krzaku, krzaka wyłoniła się ta istota bardzo duża, około dwóch metrów wysoka, olbrzym, można by było powiedzieć.
Pół człowiek, pół jakiś, powiedzmy, twarz trochę zwierzęca, zniekształcona, bardzo e, dziwnie, strasznie nawet wyglądający. I on posłuchał mojego głosu: jeśli to ty jesteś z tym kamieniem związany, to przyjdź tutaj. I on wyszedł zza tego krzaka, takiego dużego, kulistego krzaka i stanął jakby trochę w pokorze przede mną, przy tym kręgu. Jak masz na imię? On zaczął wtedy opowiadać mi swoją historię. Nazywam się Jeremi. To było około czterystu lat temu. Mieszkałem tutaj w okolicy z rodzicami i byłem chory trochę umysłowo. Byłem dzieckiem mongoloidalnym. Byłem bardzo silny i wysoki. Miałem właśnie, tak jak wyglądać to, wygląda to na posturze około dwóch metrów wzrostu. I on był brany często do różnego rodzaju prac na polu. Wykorzystywano go po prostu, jego siłę fizyczną. Pracował przy różnego rodzaju zajęciach. Gdy inni pracowali razem z nim, on otrzymywał zawsze mniej, jakkolwiek fizycznie wykonywał często bardzo ciężką pracę. I tym sposobem on zarabiał między innymi, czy dokładał się do tego, żeby, żeby jego rodzice mogli przeżyć. Jego ojciec sam też jakoś dorabiał, ale to nie zawsze tak starczało. I jednego dnia, po całym dniu ciężkiej pracy, dziedzic tej posiadłości, która na tym terenie właśnie się znajdowała, gdzie ten ośrodek, wieczorem on w ogóle nie chciał mu wypłacić żadnej zapłaty za jego pracę. Jeremi powiedział, byłem rozwścieczony i zrozpaczony. Chwyciłem na ziemi leżący kamień i rzuciłem nim w dziedzica. Dziedzic się uchylił, za dziedzicem stał kilkunastoletni jego syn. Trafiłem go w głowę i tym kamieniem zabiłem go. Złapano mnie, Skuto mnie w łańcuchy, więziono mnie przez spory czas, bito mnie, torturowano, ponieważ uważano mnie za częściowo umysłowo chorego, który nie wie czy nie wiedział, co zrobił. Rozniosła się też wieść, że chodziło o to, że dziedzic nie chciał wypłacić pieniędzy, że ten działał w takim afekcie, że nie był z pełna rozumu. Tego wielkoluda wypędzono z wioski i skazano na wieczną włóczęgę w okolicy. On nie mógł już tam nigdy więcej powrócić. Włóczył się po okolicy. Z biegiem czasu przyłączył się do niego jakiś jeden czy drugi człowiek, a byli to nierośli, karły, coś w rodzaju liliputów, ludzie, którzy, których też skazano czy wykluczono, wykluczono z wioski i rzucono jeszcze tak jak na Jeremiego klątwę. Tę klątwę na Jeremiego rzucił właśnie Kościół. On został wyklęty. Jeremi został wyklęty przez Kościół, przez to, czego dokonał. Nie zabito go, ale spoczęła na nim klątwa. I to był ten znak na kamieniu z jednej strony, jakby głowa jakiejś istoty, która miała zapisywać tę moc. To jest klątwa Kościoła, a z drugiej strony jego imię Jeremi. I on ten kamień ze sobą ciągle miał. I przez ten kamień wracało ciągle i ciągle do niego znowu to wspomnienie, czego dokonał. Gdy zmarł, nie opuścił tego miejsca i on się ciągle jako istota duchowa w tym miejscu przebywał, w tym miejscu, tutaj do tego miejsca powracał, na miejscu tego ośrodka. I on nie mógł się wyzwolić ani z tej klątwy, ani po prostu z tej swojej wizji, jaka została natchnięta na jego życie, z tych wszystkich ograniczeń. Był istotą złośliwą i złą, zrozpaczoną, skazaną na włóczęgę i stosunek do ludzi miał negatywny i sporo różnego rodzaju psot, nie tylko psot, ale i złych czynów jako istota duchowa w przeciągu tych stuleci dokonał, gdzie po prostu na ile mu te siły duchowe pozwalały, żeby się manifestować w tym świecie fizycznym.
Przez moje serce pozwoliłem, aby na brudnej, ciemnej, szarej, czarnej szacie Jeremiego rozlewała się energia boska, energia miłości. Ta szata zaczęła być jakby płukana, oczyszczana z każdą chwilą. Zdjęty został ten brud szarości, czerni, usunięte zostały kolory podczerwieni, czerwieni, które też należą i to są kolory agresji ludzkiej, zostały usunięte z jego ciała. Gdy dalej tak trwałem w tym kontakcie z nim, przelewało się na niego światło, które napełniało go barwami coraz pozytywniejszymi. Pojawił się kolor żółty, zielony i piękna, piękna, jasna, ciemna, w różnych odcieniach piękna zieleń. Kolor niebieski. Zauważyłem, że wygląd twarzy Jeremiego się zmienia. Znikają te zniekształcenia, znikają te zwierzęce zniekształcenia, powraca forma, kształt pięknego, łagodnego człowieka. Na koniec pojawił się na jego szacie ciała eterycznego piękny, eterycznego i astralnego, piękny, fioletowy, jaśniejący, jasny, fioletowy kolor. Powiedziałem do Jeremiego: jesteś teraz wolny. Jeśli chcesz, możesz stąd odejść, a jeśli chcesz, możesz tu zostać. Możesz tu zostać i być stróżem tego miejsca.
Twarz Jeremiego rozpromieniła się jeszcze bardziej. To była jego odpowiedź pozytywna, że on przyjmie to wyzwanie być stróżem tego miejsca, tej okolicy. Powiedział mi, ale ja mam jeszcze sześciu braci. To nie byli jego bracia z krwi, tylko ci, którzy się przyłączyli właśnie. Dwóch prawdopodobnie jeszcze za jego życia, pozostali yy, przyłączali się już jak Jeremi zmarł, jako istota duchowa bytował tutaj w tej okolicy i w sumie było ich sześciu, tych takich karłów nierosłych. Ich energie nie były takie mocne. On ich przyprowadził w mig, stanęli koło niego. Ja pozwoliłem sobie zrobić dosłownie to samo, co robiłem wcześniej z Jeremim. Ich szaty stały się pięknym kolorem indigo, stały się czyste. Oni też zostali uwolnieni z tej klątwy. Ośrodek stał się totalnie w stu procentach czysty, a nad ośrodkiem i okolicą tego pięknego, małego, kamiennego kręgu czuwa teraz wspaniała istota. Jeremi jest bardzo starą duszą. Jeremi, Jeremias oficjalnie takiego imię, a Jeremi tak go wołano, jest nauczycielem duchowym. Jest istotą z wysokiego dosyć porządku duchowego. Przybył wtedy na ten świat jako człowiek upośledzony, jako dziecko mongoloidalne. Był bardzo rosły, zniekształcony. Była to jego ciężka próba i ona trwała około czterystu lat, aż do wczorajszego wieczora. Jeremi wraz z szóstką swoich przyjaciół jest stróżem tego miejsca, tego ośrodka Wiola w Łazach i stróżem tego kręgu. Gdy ktoś się kiedyś tam uda, aby pobyć, posiedzieć może w kręgu, pomedytować, odczuje z pewnością piękne i pozytywne wibracje, energię i tchnienie tej istoty. Nie wiem, jak długo on tam zostanie. Ja powiedziałem mu, możesz zostać tak długo, jak chcesz. Przyjął to, przyjął to wyzwanie, by być tam stróżem tej przestrzeni, tej przestrzeni wokół kręgu i on tam jest. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Do usłyszenia.